Zatem Wy wszystko wiecie. Po drodze tak naprawdę największą przeszkodą najczęściej jesteście Wy sami dla siebie, bo znowu zamiast zaufać sobie, zamiast postawić na siebie, zamiast po prostu pozwolić sobie być takim, jakim jest się, to Wy większość swojego życia, że tak powiem, polegacie na innych. Polegacie na tym, że dopiero jak znajdę tą właściwą osobę, tą połówkę, czy bratnią duszę, pierdu śmierdu, to dopiero wtedy zaznam, co to jest miłość, będę szczęśliwy, szczęśliwa, spełniony, spełniona i tak dalej, i tak dalej. I znowu to jest poleganie na czymś. Na czymś, czego tak naprawdę nie znacie. Jedną rzeczą, która jest nieodłączna i która jest zawsze z Wami, to jesteście Wy sami. To Wy jesteście w tych momentach, kiedy jest najgorzej i w tych momentach, kiedy jest najlepiej. I to Wy siebie najlepiej rozumiecie. To jest ten moment i to jest ten czas, żeby wtedy